Drodzy, cudowny tytuł. Frywolne dowcipy. Boże, jaki piękny tytuł. Kontra moi znajomi. Oglądaliśmy już wiele tych filmów, zarówno u Heda, jak i u Fangottena, gdzie czytali sobie dowcipy z różnych książeczek sprzed lat. Rzeczy, przy których ciężko się zaśmiać i dlatego się z nich śmiałem, bo cóż, bawiło mnie to, że bawi mnie coś, co nie powinno mnie bawić. Okej? Nieważne. Oglądamy nowy odcinek, lecimy.
Dowcipy nie odzwierciedlają przekonań osób występujących w odcinku. Osoby występujące w dzisiejszym odcinku są profesjonalistami. Nie zaleca się odtwarzania sytuacji z odcinka w domu.
Słuchajcie, ostatni odcinek, wszyscy dobrze pamiętamy, bardzo się udał.
A, myślałem, że...
Nie dam rady, słuchajcie.
No.
Chyba ogólnie dzisiaj tą książkę trzeba spalić.
O Jezu, bo ten Head miał ten Eropak, czy jakoś tak to się nazywało. Jezu, jakie to były okropne żarty. Jakie one były tragiczne.
Że ostatni to jest...
Wtedy miał być mój ostatni, ale chlałem siedem dni. <laughs> Przemyślałem sobie parę spraw i zrozumiałem, że potrzebuję dalej robić moją robotę, czyli czytać dowcipy ludziom, którzy
Trochę.
Nie rady.
zostali tutaj zamknięci i są tutaj nie z własnej woli.
Jestem koneserem gównianych żartów.
Dzisiaj mam
Myślę, że zdążyliście zauważyć, jeżeli oglądacie streama więcej niż raz.
książkę, która nazywa się Frywolna Księga Dowcipów.
O Boże, jaka okładka!
O, nie. Czemu kto jest na okładce?
Ale nurt jest już jak krzyżówki trochę.
No.
Jako że nie wiem, kim jest ta pani, to właśnie pomyślałem,
Jak można było mieć tak słaby gust, jeżeli chodzi o design graficzny? To nie jest ważne, że były wcześniejsze lata. Jak mogłeś wpaść na taką okładkę? Co się stało? Jakby, jak ja się cieszę, że doszliśmy do jakiejś ewolucji poczucia stylu, bo to wygląda okropnie.
zostali tutaj zamknięci i są tutaj nie z własnej woli.
Nie rady.
Dzisiaj mam książkę, która nazywa się Frywolna Księga Dowcipów.
O, nie.
Co my tu mamy? Aż ponad tysiąc dwieście dowcipów. Czekaj, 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 czekaj. Rok wydania dwa tysiące jedenaście czy siedemnaście? siedemnaście? To wygląda jak książka, która wyszła w P R L u. Co tu się stało?
Czemu kto jest na okładce?
Ale nurt jest już jak...
Ja tu cały, ja tu cały wykład robię o tym, że styl wyewoluował. Ni, ni chuja. <laughs>
Księga Dowcipów.
O, nie.
Ale...
Czemu kto jest na okładce?
Ale nurt jest już jak krzyżówki trochę.
No.
Jako że nie wiem, kim jest ta pani, to właśnie pomyślałem, że, że wy może jesteście w stanie zidentyfikować tę osobę.
Ja bym powiedział, że to jest Kora.
Chora.
Wokalista.
To nie jest Kora.
Ciekawe, czy ona wie, że się znajduje na tym.
No właśnie.
<laughs> Z Google Grafika wzięta baba.
Ale czy jest jakikolwiek, to jest jakiś żart, czy ona tak po prostu tam jest?
No właśnie nie wiem.
Czy ta kobieta jest, bohater, jest bohaterką tych żartów?
Nie, ona jest autorką.
Autorką?
Blondynka z Polski, Google Grafika.
Nie, autorem jest Franz Bałamut.
<laughs> To nie jest prawdziwe nazwisko.
To jest żart.
Niemożliwe,
To jest jej
Franz
niemożliwe.
pseudonim
Bałamut?
No, no.
artystyczny.
Jest kategoria każdy lubi poświntuszyć. Pani pyta dzieci. Jakie warzywo sprawia, że oczy łzawią?
Co?
Buraki, proszę pani. Wyrywa się z odpowiedzią Jasiu. Nie, Jasiu, chyba miałeś na myśli cebulę. Nie, proszę pani. Pani chyba nigdy nie oberwała burakiem po jajach.
Mega śmieszne.
Co?
Nie.
Burakiem w jaja?
Eee, ale jak to jest...
Zdarzyło ci się kiedyś?
No właśnie nie, nie, w mojej, nie w moim rejonie.
Skopię ci dup.
Facet w czasie długiej podróży samochodem poczuł, że chce mu się sikać.
Okej.
Wciąż jedzie, nie zatrzymując się, licząc na to, że za chwilę napotka jakiś parking.
No. Mhm.
Jednak gdy nacisk pęcherza wzmagał się coraz bardziej, postanowił zjechać i zatrzymać się gdziekolwiek. Wyszedł z samochodu i wszedł nieco w las. Rozpiął rozporek, wyciągnął na wierzch siusiaka i z ulgą zaczął siusiać.
Jezus.
Kiedy skończył, zadowolony powiada do swego penisa.
Koniec żartu. To, to, to.
No widzisz, kiedy ty chcesz, to ja zawsze staję.
O Jezu.
O!
Szczerze, najśmieszniejsze w tym całym żarcie było słowo siusiak. Nie ironicznie.
Złapał wędkarz złotą rybkę, a ta, jak to złota rybka, mówi do niego: spełnię twoje trzy życzenia. Ale ja nie mam żadnych życzeń, jestem bogaty i szczęśliwy, mam piękną żonę. No, ale może choćby jedno, żeby przekonać cię, że naprawdę spełniam życzenia. Okej, niech już będzie. Zrób tak, abym zawsze miał orgazm razem z moją żoną. Ależ proszę, wędkarzu, nie ma sprawy. Rybka uderzyła ogonem w wodę i zniknęła w wodzie. Wędkarz natychmiast, zanim dopłynął do brzegu, szczytował trzy razy.
<laughs>
Nie.
Okej. No roz, rozumiem.
Zdrada.
Ale nie, my nie wiemy, czy zdrada,
Dobre, dobre, śmieszne.
No, no nie, bo
może...
Seks.
ona mogła po prostu...
Może
Może po prostu...
Sama.
sama lub jej jest
No.
No może.
samotnie.
Nie mogła się doczekać, aż wróci z tego wędkowania.
Jak jest się wędkarzem, to jak służby mundurowe. Po prostu czasami w losowych momentach musisz znikać na całą noc.
Ale wek...
No.
No.
Rodziny się przez to rozpadają czasami. Blondynki, wesołe dziewczynki. Wszyscy lubimy żarty o blondynkach.
O Jezus Maria.
No.
O kurczę.
Moja mama jest blondynką, więc od dziecka słuchałem bardzo dużo takich dowcipów zewsząd i z mamą razem się śmialiśmy i dokazywaliśmy.
Super się.
Na przykład taki wesoły. Blondynka patrzy na kontakt i mówi: biedna świnka, zamurowali ją.
Czy co? Nie rozumiem.
No.
To się nazywa pareidolia. O,
Czekaj, czy tu chodzi o to, że masz ten wtyk do kontaktu i są dwie dziurki i to jak nos? To o to chodzi? Tak? O Boż.
twarze tam, gdzie ich nie ma.
A, tak.
Blondynka chciała obejrzeć jakiś film. Poszła do wypożyczalni i wybrała tytuł, który podobał jej się najbardziej. Wraca do domu, włącza wideo, a tu nic. Zdenerwowana dzwoni do wypożyczalni. Przed chwilą wypożyczałam kasetę i jest zepsuta. A co się dzieje? Obraz śnieży i słychać jakieś szumy. Proszę podać tytuł filmu. Czyszczenie głowic.
<laughs> O cholera.
Hehe.
Ten żart techniczny.
A w ogóle to ja miałem taką sytuację śmieszną z magnetowidem, a raczej to bardziej wtopa moich rodziców, że rodzice mi wypożyczali, wypożyczyli, bo wtedy miałem fazę na Godzillę i był taki film Godzilla versus Destruktor bodajże.
No. Aha.
O stary.
I I bardzo chciałem to obejrzeć. No i pewnego dnia właśnie wrzucam sobie tą kasetę do magnetowidu i tam nie ma Godzilli, tylko <laughs> są inne rzeczy. I mama wbiega do pokoju
Oj, oj, oj.
Mhm.
i <laughs> wyłącza to. Okazało się, że ktoś pomylił obwoluty, pomylił kasety i niestety nie było tam Godzilli ani Destruktora.
O.
A być może po prostu taki był tytuł Destruktor, Godzilla.
Następowała tam destrukcja.
Nie wiem, kto tam był Godzillą, a kto Destruktorem, ale był versus.
Ale był versus.
Chłopak odprowadza swoją dziewczynę do domu po imprezie. Kiedy podeszli do klatki w bloku, gdzie mieszka dziewczyna, chłopak nabiera ochoty na szybki seks i cichym, spokojnym głosem mówi do dziewczyny: Kotku, nie śpiesz, nie śpieszmy się.
Aha.
Może zrobiłabyś mi jeszcze szybką laseczkę, zanim pójdziesz na górę. <laughs> Takim głosem mówię, bo to jest tak
Jezus, nie!
No, no, tam jest to opisane w
intonacja napisana.
To jest jego taki mariz.
didaskaliach.
Mhm.
W didaskaliach jest.
I wówczas zaczyna się coraz głośniejsza, nerwowa rozmowa. Tutaj? Zwariowałeś? No, tak szybciutko. Nikt nie zauważy, jest przecież ciemna noc. A jeśli wyjdzie akurat ktoś z rodziny lub jakiś sąsiad, bo usłyszy hałasy i mnie rozpozna? To tylko krótki numerek.
Co to jest za żart?
No zacznij w końcu, rusz się. Schylisz się, rozchylisz usta i zrobisz to, co przecież zawsze lubisz.
O co tu chodzi?
Dziewczyna zdecydowanym głosem: nie ma mowy, powiedziała mnie i tak zostanie. To już zaczyna się naprawdę robić mroczny klimat. W tym samym momencie pojawia się siostra dziewczyny, ubrana tylko w koszulę nocną, rozczochrana i wyraźnie zła, zwraca się do swojej siostry.
No.
Słuchaj, Kaśka, tata mówi, że masz mu w końcu zrobić tą cholerną laskę, a jak nie, to ja mu to zrobię, albo tata zejdzie na dół i mu to zrobi, tylko do jasnej cholery niech zdejmie w końcu rękę z tego kurewskiego domofonu, bo jest druga w nocy.
A. Że ich wszyscy słyszeli. Czaisz, to jest dowcip.
Czyli całą rozmowę
Fajne.
Słyszeli
słyszeli.
Słyszeli wszyscy, w zasadzie cała rodzina.
to! Ale ja bym się zapadł pod ziemię w tej sytuacji.
No.
Ja, ja
Dobra, nikt by nie miał takiej sytuacji. Zacznijmy od tego. Właśnie to jest domena tych żartów starych, że nikt by nie miał takiej sytuacji. Żart się skończył i sytuacja realistycznie się skończyła w momencie, gdy chłop użył słowa laseczka.
trzeba celebrować życie i
Niech wszyscy przyjdą.
Chodźcie, wszyscy, wszyscy na dół.
Znaczy,
Chodźcie wszyscy.
Mhm.
ale przykry był, przykra była treść tego żartu.
No, słuchajcie, ale nie...
taki jest humor właśnie. To jest właśnie fajne w humorze, że jest trudny.
Chodzi o to, żeby ciężkie tematy.
Chłopak z miasta ożenił się z dziewczyną ze wsi, lecz bardzo wstydził się jej wiejskiej wymowy.
No tak,
O,
Oho.
wiemy, że taka, takowa jest, bo czytaliśmy tę książkę już.
no.
Tak, postanowił wysłać ją do Ameryki, aby,
<laughs> Zajebiste i to koniec żartu.
Zajebiście, no.
aby tam nabyła manier, a przede wszystkim nauczyła się mówić po miejsku.
No.
Jak wiemy, mówienie po miejsku to podstawa w dzisiejszym świecie.
Tak, w, w Stanach, w Sta...
W Ameryce język urzędowy to miejski.
W Stanach miejski.
Miejski, szczególnie w Kentucky.
Po kilku tygodniach dziewczyna wraca. Wychodzi z samolotu i woła do męża: Hello, baby, hello, baby.
O matko boska, o Jezu.
O proszę, jak ładnie, myśli mąż. A ona krzyczy dalej: Hello, baby, już ci, jestem nazad.
Co? Co?
<laughs> Ale dziwne.
Dziwne.
No, dziwne.
No, ale...
To takie, no... Spodziewam.
Czyli, że już jestem. To jest w ogóle zajebisty koncept.
No.
Chłop wstydzi się swojej dziew- dziewczyny, że jest ze wsi i mówi po
Tak.
Mhm.
wiejsku, <laughs> więc wysyłają tam
Do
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 Ameryki.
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 Hell yeah!
Bo tam jest, tam są największe miasta.
I, i ona się na, i ona um, nauczyła się Hello Baby.
<laughs> Pewnie tak jest.
I ona się nauczyła hello baby, yes.
No, very nice.
O, prosto ze wsi. Pewnego razu sołtys spogląda na ręce Witka i pyta, gdzieś stracił palce u prawej ręki? Ano, ze dwa roki temu włożyłem rękę koniowi do pyska, żeby zobaczyć, ile ma zębów. Wtedy koń zamknął pysk, żeby zobaczyć, ile ja mam palców.
<laughs> A to śmieszne akurat.
Się nie dogadali chłopaki, no.
A to jest ciekawe, jak one imitują gwarę, język, jak się mówi na wsi.
Jest.
Potwierdzam, tak się, tak się mówi
To nawet zabawne było.
Tak.
na wsi.
Tak się mówi. Bo ty jesteś ze wsi?
I tak się traci.
Tak.
Pierwszy nie najgorszy dowcip chyba.
Ile mieszkańców ma twoja miejscowość?
A pięć tysięcy około chyba.
No to już prawie prawa miejskie.
To już metropolia.
Nie no.
Ale takie historie się dzieją. Urodziny na wsi, koń, pszczoła wleciała mu do ucha i właściciela, który stał obok,
Ej, ale było tak kiedyś, że się ludzie cały czas wyśmiewali z wiejskiego pochodzenia. Powiem tak, na wsi pod wieloma względami aktualnie chyba się żyje lepiej niż w mieście, kurwa. Więc, <laughs> ale ja bym się nie śmiał.
kopnął i właściciel umarł. Więc
O.
Koń.
te, te, nie no, koń przeżył, bo ko, koń wleciał mu, chyba, nie, chyba chociaż
Kopnął.
Koń wleciał mu do ucha?
stał, stał właściciel ko, przy, z końmi i tam coś tam robili gdzieś tam w tle i pszczoła do, te, do tego wleciała koń, koniowi do ucha po prostu i on dostał
I koń się zestresował i kopnął.
Mhm.
po prostu jakieś, wiesz,
Co?
Ojeju.
takiego, oszalał i tam kopnął tego właściciela i ten właściciel zmarł, więc takie śmieszne sceny się dzieją na wsi,
Co? Dzięki, Head. Mega historia.
No super śmieszne.
więc są...
No, mój dziadek nie miał kawałek palca, yy, bo właśnie zajmował się stolarką i obciął sobie go na pile tarczowej.
<laughs>
I jak byliśmy mali z moim kuzynostwem, to dziadek zawsze nas straszył tym palcem. Bo my się strasznie tego palca baliśmy. W ogóle nie umieliśmy zrozumieć, że czemu dziadek, czemu dziadek ma takiego dziwnego palca?
Ale, ale miał, <laughs> miał ten odcięty czy kawałek, czy, czy tym cię
<laughs> Właśnie.
Tak, ten odcięty.
Zostawiał.
O kurde, kolejny z krową.
Tak jakby żart.
Z krową są najlepsze. Nad rzeką siedzi krowa i pali trawkę.
O.
O, nowoczesny dowcip.
Podpływa do niej bóbr, wychodzi na brzeg i pyta: te, krowa, co robisz? Ha, widzisz bóbr, jaram i jest okej.
O, chodzi.
I to nie.
Da, daj trochę, jeszcze nigdy nie kurzyłem. Jasne, ciągnij macha, bracie. Bóbr wciągnął dym i od razu go wypuścił. Na to krowa: stary, nie tak. Patrz, ciągniesz macha i trzymasz go w płucach dłuższą chwilę. Zresztą, wiesz co? W tym czasie jak wciągniesz, przepłyń się kawałek pod wodą w dół rzeki, wróć tu i wtedy wypuść powietrze. I mówię ci, będzie okej.
<laughs> Okej.
Jak uradzili, tak zrobili. Bóbr się zaciągnął, płynie pod wodą, ale już po kilku chwilach zrobiło mu się happy.
Nie ma lepszego określenia stanu upojenia.
Tak. Wyszedł na brzeg po drugiej stronie rzeki, walnął się na trawę i orbituje. Podchodzi do niego hipopotam i pyta: te, bubr, co robisz? Ha, widzisz, hipciu, fazuję sobie trochę.
Jest okej.
O.
Daj trochę stafu, ja też chcę.
Nie wytrzymam.
O.
Podpłyń naprzeciwko do krowy, ona ci da.
Ale to jest tragiczne.
Hipopotam wychodzi na brzeg, a krowa wywaliła gały i krzyczy: bubr, wypuść powietrze! <laughs> Co to za język w ogóle? Jak to to pisał?
To jest obrzydliwe.
Nie no, ten język był śmieszny naprawdę.
To mnie zaskoczyło w ogóle, to wzięło mnie z nienacka.
Bardzo dobry.
Jezu, o krowach są najlepsze. Siedzi biedak i smaruje chleb kupą.
O.
O kurczę.
<laughs> Mnie już bawi w sumie.
I tyle?
Przechodzący nieopodal Niemiec podchodzi do biedaka i pyta: bieda? No, bieda, odpowiada biedak. Niemiec zlitował się nad biedakiem i rzucił mu parę groszy. Chwilę później podchodzi do biedaka Anglik i pyta: bieda? No, bieda, odpowiada biedak. Więc Anglik zlitował się nad biedakiem i rzucił mu parę groszy. Na końcu podchodzi do biedaka Polak i pyta: bieda? No, bieda, odpowiada biedak. Jak bieda, to nie smaruj tak grubo, radzi Polak.
<laughs>
O, o.
O.
Januszek.
W ogóle mocny bardzo start. Siedzi biedak i smaruje chleb kupą.
No,
Bardziej śmieszy to, że te żarty są tak okropne.
Na tym mógłby się
To z tego się śmiejemy. Kurwa, nie z tego, że są dobre.
Tak.
zakończyć ten dow- dowcip.
No.
Tak, tak, tak.
Zdecydowanie można nazwać tą książkę frywolną.
Drugi mocny gaz.
<laughs> Można.
Były tu frywolne dowcipy, co nie
Frywolnie było.
Ale czy, moż...
oznacza zawsze, że śmieszne.
czy można ją nazwać księgą?
Ja bym za fryko tej książki nawet nie wziął, tak powiem. Podoba mi się to, jak Fanggotten nam dawkuje to. Ten film trwał jedenaście minut i powiem szczerze, więcej bym chyba nie dał rady.